Kochane grubasy, oponki, Hashimoto i inne nieszczęśliwe istoty, które na co dzień prawie nic nie jecie, a hormony się na was wzięły. Dziś nie będzie o odchudzaniu, o kolejnej diecie cud, ale będzie o wylewaniu się tłuszczu z dżinsów, o gniewie pod skórą, o tym, co babcia nam zrobiła i jak to wszystko ogarnąć, dlaczego ty dzisiaj musisz nosić na sobie taki ciężar. Zapraszam Cię do tego wywodu. Polecimy transpersonalnie i po chłopsku. Usiądź sobie na swojej ulubionej sofie albo w swoim wygodnym fotelu. Ukrój sobie ogromny kawał ciasta. Przygotuj sobie przesłodzony cappuccino, bo zapewniam Cię, że po tym, co usłyszysz, głęboko się zastanowisz, czy w taki sposób będziesz chciała jeszcze ukochiwać siebie. Otyłość jest widoczna gołym okiem i poza deformowaniem sylwetki niesie za sobą konsekwencje dalsze w postaci wielu chorób o podłożu metabolicznym. Nie bez znaczenia jest fakt, że otyłość staje się przyczyną ograniczania kontaktów społecznych i różnych zachowań z racji nadmiernej masy ciała. Nadmiar energii zdeponowany w tkance tłuszczowej, zawierającej różne toksyny, staje się inicjatorem przewlekłego, ogólnoustrojowego stanu zapalnego, który jest generatorem wielu chorób. Z medycznego punktu widzenia otyłość diagnozuje się, gdy osoba ma B M I powyżej trzydziestu. Patrząc na zagadnienie otyłości krytyczniejszym okiem, to ogromne piętno odcisnął proces socjalizacji, który to najlepiej wiedział, jak być powinno wobec Boga i ludzi. Jawi mi się odpowiedź, dlaczego tak duży odsetek społeczeństwa stanowią osoby otyłe. Jedzenie stało się symbolem statusu społecznego i poczucia wartości. Nie bez przyczyny mówiło się, że chłop bez ziemi nie posiada tożsamości, a ziemia jest przecież symbolem pokarmu. Ponadto wiele, wielopokoleniowa trauma przekazywana w komórkach odnośnie potencjalnej wojny, zarazy, głodu nastręcza wiele bezrefleksyjnych, automatycznych zachowań kolejnych pokoleń. Do tego stopień oczyszczenia i uprzemysłowienia żywności, co czyni ją wysoce energetyczną, zmniejszenie aktywności fizycznej w obecnych czasach też bardzo przyczynia się do odkładania tkanki tłuszczowej. Rzadko kto teraz idzie w pole, raczej idziemy za biurko, a porcje niekoniecznie się zmniejszyły na talerzu.
Tak duży odsetek społeczeństwa nosi w sobie, delikatnie mówiąc, niewspierające schematy zachowań. Nie wykluczając zagadnienia jedzenia oczywiście. Zawstydzanie i poczucie winy było jednym ze skuteczniejszych form wychowywania. Tymi narzędziami posługiwał się patriarchat także w obszarze jedzenia. Choć realizował wyższość energii męskiej nad kobiecą, miał też inne reperkusje. Siła tradycji, przekonań, zachowań niejednokrotnie dominują nad zdrowym rozsądkiem i jedzenie staje się naszym sensem życia. Idziemy dalej. Jem po to, by żyć, a nie żyję po to, by jeść. Wiele osób by sobie życzyło takiej maksymy, bo rzeczywiście wiele osób żyje po to, żeby jeść. Nie znajduje innych przyjemności w swojej egzystencji. Spróbuj odnaleźć siebie i swoich bliskich w znanych zachowaniach, które na pewno nie wynikają z głodu fizjologicznego. Zwroty, które teraz Ci przytoczę, zaczerpnięte są ze środowisk bez korekty, by lepiej obrazowały temat. Zapraszam Cię do przygody. Jedz ta, dopóki jest. Przyjdzie wojna, głód i zaraza, to będziem głodować. Krzysiu, możesz zostawić ziemniaczki, ale mięsko musisz zjeść w całości. Grzech wyrzucać mięsko. Nie smakuje ci babcina zupa? Zjedz jeszcze trochę, bo babci będzie przykro. Zjedz kolację, bo będą ci się cygany śniły. Jadzia, nakładaj ojcu obiad, nie widzisz, że wrócił z roboty? Irenka, upiecz jakie ciasto na niedzielę, bo po mszy może się kto trafi. Wstyd, żeby w niedzielę nie było ciasta w domu. Och, dlaczego nie zadzwoniliście, że przyjeżdżacie? Gdybyście dali znać, to bym świniaka zabiła. Piotr, skocz tatę po zgrzewkę harnasia, przecież tatę mecz ogląda. Mariola, wiesz, co on mi powiedział? Że jestem gruba. Ja nie mogę, ale cię załatwił. Wiesz co? Mam litrowe lody w domu, truskawkowe. Od razu ci przejdzie, chcesz? No daj, tylko ty mnie rozumiesz. Dzisiaj zamawiamy maka. A co? Czas się nagrodzić za cały tydzień pracy. Czas zadbać o siebie. Dzisiaj nic nie gotuję. Matka, dzwoń po maka. Co to jest dwa pączki, trzy kawy, pizza, lody, obiad? Nie jadłem przecież cały dzień. Tyle miałem roboty. Słyszałaś, Halinka, o tym wirusie? Leć no do osiedlowego, weź mnie dziesięć kilo kaszy i pięć kilo smalcu. A po drodze skręć do warzywniaka po worek kartofli i worek cebuli. Starczy na parę dni, jak przyjdzie renta, to się dokupi. Flaczki, flaczki, komu flaczki? A może rosołek z bażanta? Janek, podaj strogonowa gościom, przecież nic nie ma na ciepło, co ludzie powiedzą.
A na tym weselu to było tylko dwadzieścia dań, w tym tylko dziesięć na ciepło. Dobrze, że nad ranem podali barszczyk i krokiety, bo już myśleliśmy, wracając z wesela, maka zamawiać. Matka, wstaję do roboty, weź no mnie zrób kawę. Majster, od czego zaczynamy? Tyle tej roboty dzisiaj. A, zrób ta może najpierw po kawie. Kochani, tak dawno u nas nie byliście. Przyjedźcie, posiedzimy, pogadamy. Bożenka robi taką dobrą pieczeń z cielęcia. Potem obejrzymy wiadomości i napijemy się cappuccino. Bożenka robi taki dobry tort marcepanowy. No i martwię się trochę o naszą Jadzie. Tak ostatnio przytyła. Może jest w ciąży? Tak, tak, ciociu, chyba z spożywczej. Ojciec, zamówiłeś świniaka na święta? Przecież wiesz, że jak zajrzy rodzina Staszka, to musi być pełno na stole. U nich to zawsze jest co pojeść. To tacy dobrzy ludzie. A ta Julka spod trójki jest taka niemodna. Ona ma kanapki z chleba na zakwasie, a na przerwach podgryza marchewkę. Pewnie jej starych nie stać na maka. Trzeba ją udupić w kiblu i pokazać, na czym życie polega. Szefie, muszę zatankować, rezerwa mi się pali, przede mną jeszcze tylu klientów. Doliczyć kawę i hot doga? E, oczywiście, już dwie godziny nic nie jadłem. Wie pan, w trasie jestem. Jurek. U mnie to nigdy dzieciaki nie cierpiały głodu, bo wiesz, ja to lubię mnieć, lubię zjeść, niech dzieci wiedzą, że tatę stać. U mnie to się je po trzy schabowe. Kochanie, chodź pojedziemy na zakupy do Biedronki, wiesz, martwię się, już tylko pół lodówki zostało i papier się kończy, już tylko pięć rolek stoi w łazience. Matka, jak będziesz na rynku, kup mnie dwa kartony papierosów ruskich. Ruskich nie lubię, ale fajki to u nich się opłaca kupować. Kochanie, obejrzymy razem film w sobotę wieczorem? Cudownie, już myślałam, że mnie nie kochasz. Ależ, kochanie, jak mógłbym odmówić sobie piwka w sobotę wieczorem? Babcia powiadała, kartofle w piwnicy, kapusta w beczce, słoninka na strychu i zima na mnie straszna. Jak Niemcy nie przyjdą, to już nic nam nie grozi. Bida na przednówku, latem to i pomidor, i ogórek, a w lutym to chleb ze smalcem tylko. Ale się ujechałam tym przelotowym do Nasielska. Tereniu, chodź wstąpimy do kawiarni na cappuccino. A ile tyż słodzisz, Janeczka? No dla mnie to dwie kopiaste, Tereniu.
Jedz, jedz, bo nie urośniesz. Dziadek byłby z ciebie dumny, że ma takiego wnuka swojego chowu. A tej Anuli u sąsiadów to tak się powodzi z chłopami? Pewnie dlatego, że na swojskiej śmietanie chowana. Dobrych ma ojców. Cały rok haruję jak wół. Dość tego, jedziemy na wakacje. Marek, szukaj takich hoteli, no wiesz, z tą opcją, co można jeść i pić za darmo przez cały dzień. No wiesz, ten inkluziw. Jeszcze tylko napiję się kawy i zjem ciasto i już się biorę za szykowanie obiadu. Przecież sam się nie zrobi. Tyle mówią dzisiaj o tym rozwoju, to trzeba się rozwijać. A kto głupi będzie się rozwijał na pusty żołądek? Przecież i z pustego Salamon nie naleje, jak babcia mawiała. Zatem objawowe leczenie otyłości może być nietrwałe. Warto w terapii dowieść, z jakiego powodu za dużo wkładamy do ust. Wówczas możemy zrozumieć i przepracować przyczynę tej jakże nieestetycznej i nieprzyjemnej w obejściu dolegliwości. Gdybyśmy tak kochali swoje ciało jak własne samochody, zwłaszcza te na wysokich ratach leasingowych, to byśmy nie wlewali w siebie nadmiaru paliwa. Idąc za tą analogią, czy osoby otyłe nie kochają siebie? Rozważmy to. Według mnie w ciele osoby otyłej manifestuje się mieszanka zawstydzania, upokarzania i obniżania wartości człowieka. Głębokość rany może korelować ze stopniem otyłości. Upokorzeniem może być nie tylko zawstydzanie dziecka podczas nauki jedzenia, robienia kupki na nocnik, czy odkrywania własnej seksualności zastane na masturbacji. Także nadmierna kontrola rodzica i tym samym obniżanie sprawczości dziecka, co może w dorosłym życiu objawiać się jako poczucie gorszości i zasługiwania na miłość. W osobowości dorosłego człowieka może rozgrywać się ta walka z rodzicem między wewnętrznym dzieckiem a karcącym superego. Stąd też nadmierne pobłażanie sobie u osób otyłych, że nie potrafię odmówić sobie tego batonika, albo a co mi tam, i tak jestem gruba. A żeby uzdrowić deficyty z dzieciństwa, odpala się tak zwany przymus powtarzania. Nadmierne jedzenie to właśnie symbolizuje. Deformacja sylwetki powoduje niezadowolenie z obrazu własnego ciała, przewlekłą frustrację, wycofanie z życia społecznego. Człowiek podświadomie upokarza sam siebie. Często grube kobiety z fałdami tłuszczu ubierają się w obcisłe ubrania, jakby bardziej chciały się upokorzyć. Biegną do autobusu z kilkoma torbami i dzieckiem pod pachą, a potem, gdy siadają już w autobusie, oznajmiają na głos: spociłam się jak świnia. Nierzadkim widokiem jest gruby mężczyzna prowadzący małe autko, jakby podświadomie dążył do niewygody i upokarzania. Gdy wysiada z tego za małego autka, nierzadko ma na sobie obcisłe i za krótkie sztruksy.
Spotyka się też przypadki, że grube kobiety lekko tańczą i nawet sensualnie, co obserwatorom może narzucać pytanie, jak ona się tak nie wstydzi. Są osoby bardzo otyłe, które podczas posiłków zabrudzą ubrania i mówią wprost: ale ze mnie świnia. Osoby otyłe mają gniew pod skórą, a uśmiech przyklejony do twarzy. Często bardzo otyłe kobiety mają ładną buzię, ale czuje się od nich przewlekły wkurw. Biorą też dużo na siebie, nie potrafią odmawiać innym. Przewlekłe zaniedbywanie swoich potrzeb skutkuje kumulacją gniewu. Gniew ma duży ładunek energetyczny, czego symbolem jest tłuszcz zdeponowany w ciele. Osoby upokarzane, dewaluowane i pozbawiane sprawczości w dzieciństwie mogą czuć się mniej wartościowe i niewidziane. Stąd też symbolika większej tuszy, by zostać zauważonym. Myślę, że głębokie upokorzenie koreluje z otyłością olbrzymią, a skrajnym upokorzeniem jest masochizm. Objawowe leczenie otyłości może być nietrwałe. Warto w terapii dowieść, z jakiego powodu za dużo wkładamy do ust. Wówczas możemy zrozumieć i przepracować przyczynę tejże, jakże nieestetycznej, nieprzyjemnej w obejściu dolegliwości. Gdybyśmy tak kochali swoje ciało jak własne samochody, zwłaszcza te na wysokich ratach leasingowych, to byśmy nie wlewali w siebie nadmiaru paliwa. Takie zachowania powodowane przymusem powtarzania mają szansę zostać zauważone po to, by ranę zauważyć, ukochać i uleczyć.